Wyobraź sobie, że umiesz latać. Unosisz się nad ziemią. Zostawiasz za sobą codzienność, a wszystkie problemy przestają mieć znaczenie. Czujesz w sobie ogromną siłę. Czujesz, że jesteś tu, gdzie powinieneś być, gdzie chcesz być, gdzie czujesz smak życia. Ja się tak właśnie czuję, spełniając każde moje marzenie. Stając na szczycie góry, wbiegając na metę kolejnego ultramaratonu górskiego, żyję. Jestem wolna. Jeżeli miałabym powiedzieć coś o sobie, to jestem chodzącą bombą energetyczną. Tak twierdzą wszyscy. <laughs> Nie mogę usiedzieć w miejscu i teraz wyobraźcie sobie, że jestem prawnikiem. Umowy i paragrafy to mój chleb powszedni. W mojej głowie pomysł pogania pomysł, z prędkością światła zmieniam szpilki na buty biegowe. Z ich realizacją idzie mi całkiem nieźle, a w zasadzie dobrze, bo do tej pory miałam odwagę sięgać po moje marzenia. Z roku na rok udowadniam sobie, że niemożliwe nie istnieje. Granice mamy tylko w naszych głowach, a ból to tylko fikcja. Cele, które przed sobą stawiam, wymagają ode mnie dużo wysiłku i poświęcenia.
Było bardzo ciężko. Jestem bardzo zmęczona, plecak przyrósł mi do pleców. Nie wiem, co będzie jutro, nie ruszam się stąd.
Kosztują mnie dużo pracy podczas treningów, opanowywania swoich lęków, jednak za każdym razem, sięgając w ich stronę, wiem, że warto. A im więcej własnych strachów pokonam, tym czuję się silniejsza. Wiem, że moją wielką mocą jest wola walki. Moje marzenia są trochę ekstremalne. Moja rodzina uważa, że wręcz szalone, niektórzy mówią, że jestem kosmitką. Wyjazdy w najwyższe góry, bieganie ultramaratonów po górach, jednak emocje, które odczuwam już podczas drogi do celu, są nie do opisania. Ciągle mam apetyt na więcej. Udane wyprawy na Elbrus, Mont Blanc, Alpy, Dolomity czy niedawne ukończenie głównego szlaku beskidzkiego w 13 dni dały mi dużo siły. Wiem, że mogę i się nie poddaję. A więc co dalej? Aconcagua. 6962 metry marzenia. Kamienny strażnik Andów. Najwyższy szczyt obu Ameryk, jeden ze szczytów korony Ziemi. Ale wysokość nie stanowi tu problemu. Znam siebie i wiem, że jestem przygotowana na spotkanie z tą górą. Myślę też, że się dogadamy. W końcu jest kobietą.
Cześć, a więc Aconcagua. O tym marzy Kasia Janisz. Nasze wyjątkowe spotkanie zaplanowałam na styczeń 2021 roku, ale oczywiście ostateczny termin uzależniony jest od ceny lotów. Chciałabym dostać się do Mendozy i stamtąd zacząć moją niezwykłą podróż. Oczywiście mój urlop nie jest z gumy, tak więc zaplanowałam sobie 22 wyprawowe dni, podczas których powinnam się dostać do base campu, poprawnie zaklimatyzować, dojść na sam szczyt i bezpiecznie wrócić do domu. Najważniejszą kwestią jest oczywiście kasa. Potrzebuję aż 14 tysięcy złotych na to, żeby zrealizować moje marzenie. No, kwota jest kosmiczna, wiadomo, ale permity, ubezpieczenie, loty, wyżywienie, no i oczywiście ciepłe buty górskie. To wszystko niestety kosztuje. Ale wydaje mi się, że w to, co najważniejsze, jestem wyposażona. Moja głowa, moje ciało trenuje od lat po to, żeby stanąć na takim szczycie. Czy powiedziałam już wszystko? A, chciałam jeszcze tylko dodać, że pogoda na pewno będzie mi sprzyjać, ponieważ, tak jak twierdzą moi przyjaciele, skutecznie ją zaklinam. Chciałam też powiedzieć, że wydaje mi się, że jestem bardzo dobrze przygotowana do tego, żeby taką podróż odbyć. Przede wszystkim dlatego, że starannie przygotowuję moją formę do zdobywania tego typu szczytów. Ostatnio nawet, żeby z niej nie wypaść, przebiegłam 500 km głównego szlaku beskidzkiego w 13 dni. I idąc za słowami mojej mentorki Miłki, chciałabym również pokazać wszystkim, że marzenia mają ogromną siłę i Wy możecie mi w tym pomóc.
I jak się bałam, to sobie ułożyłam piosenkę, <laughs> że Katarzyno, nie pamiętam melodii, co prawda, ale szło tak: Katarzyno, Katarzyno, jesteś najdzielniejszą dziewczyną. <laughs> Ale masakra po prostu i sobie ją śpiewałam i tłukłam w te kije, żeby niedźwiedzia odstraszyć.